No to co? No jak ja zaczynam.
Dawaj, co tam zrobisz?
Więc będzie nowy bar.
Nie będzie bar kłamców.
No chyba proste, tak?
O kurde, Bela, zwierzak!
No chyba proste.
Tak z grubej rury zaczął?
Co ty tutaj mi tutaj wrzuciłeś?
No proste, tak?
A macie jakieś królowe?
No chyba proste.
Czy jakieś?
Kurde, trochę mu wierzę. <laughs>
Nie, no Eybi.
1 queen.
Ale w chuja lecą.
Ja mam jedną.
No teraz to już ten.
Ja sprawdzę zwierzaka, zwierzak już na pewno nie ma.
Ja wiem.
Musimy go porobić.
Ten.
Sprawdzisz zwierzaka i on będzie...
Ciekawe. Myślę, że kłamiesz.
No to zobacz, czy kłamie.
Oj.
<laughs>
<laughs> Ciekawe,
Oj, nie, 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 nie,
Tak,
<laughs>
czy
niedobrze, niedobrze,
tak, tak,
zwierzak...
niedobrze. Nie, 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 ludzie!
tak.
Ludzie, błagam, kurwa, nie!
Dobra, zobaczymy, czy zwierzak przejmie po guziku. O, nie przejął.
A nie.
Dobra, git, git, git.
Dobrze, dobrze, przeżyłeś.
Oszukałeś przeznaczenie.
Oszukałeś przeznaczenie.
Część 10.
S?
A skłamałeś za pierwszym razem, czy miałeś trzy królowe?
Nie, miałem trójkę, no.
No tak dobrze nie
Nieźle, ładnie.
Ale nie ma trójek w tej
sprawdziłem.
No, nie, ale mógł mieć.
grze od jokerów. <laughs>
Ty.
Szło.
Ten, kto przegrywa, to zaczyna.
A, no dobra.
To znowu ty.
No to na spokojnie sobie zagrajmy.
Dwie queen.
Uuu.
No i teraz nie wiadomo, czy ma,
A kto jest po mnie?
No
czy nie.
AB?
dobra, no to będą dwie, tak, ja
Ejbi.
AB, no.
jestem po tobie. No to niech będą dwie królowe.
No ja myślę, że też dam dwie queens.
Queen.
Nie no, niemożliwe, kurwa, no niemożliwe.
Uuu. No, <laughs> ja dałem naprawdę.
Dobra, pokaż to.
O!
Uuu.
Czyli miał,
No
<laughs>
kurwa,
Oj, miał.
nieźle.
za bardzo pewnie to położył, niepotrzebnie.
No.
Ach, i teraz umrę, ja pierdykam.
Tak, tak, tak. Liczymy na to.
Nie!
Oj.
<laughs>
Szczęście guzika.
Oj.
O.
O! Ale adrenalina to jest
Nice.
Guzikowe szczęście.
zawsze. Guzikowe zwycięstwo.
Królu. A ja miałem
Było zwycięstwo.
Królewska.
czterech króli, nie? Wcześniej.
Królów!
Królów.
Królewów.
Król <laughs> lwów.
Królulów.
Dobra.
A wcześniej ten kurczak, co tam siedzi, to był
Królewska talia.
Uuu.
kurczak, ojciec kurczaka malutkiego, a teraz zmienili.
A to był kurczak mały, nie? No.
No, ojciec kurczaka malutkiego, a teraz zmienili.
Królewska talia.
A tam jest ten, mój brat niedźwiedź, zobacz.
Prawa autorskie.
<laughs>
Dobra.
Się
Dawaj,
Zaczniemy na
przestraszyli praw autorskich.
Bladii.
spokojnie. Jedna karta.
To masz rację, jedna karta.
Uuu, no dobra, skoro tak proponujecie. No dobrze.
To ja tak może z dwa króle.
2 kings.
Kłamie.
Uuu, leci więcej.
Niemożliwe.
Nie, nie będę sprawdzał na razie.
<laughs>
<laughs>
No, to takie niebezpieczne.
Niebezpieczne jest.
Tak uważacie, chłopaki?
Nie.
To ja wrzucę dwa.
Nie? Nie?
No i to jest podejrzane, że on rzucił dwa na Getsuu, on rzucił dwa króle teraz.
<laughs> O,
On rzucił dwa króle.
no.
Nie, no co ty robisz?
Bo ja mam swoją taktykę.
<laughs>
Ty po prostu... No i chuj, będzie
No, swoją
No co?
pewno.
taktykę, no dobrze miał
No.
No miał
przecież.
Bo to działa tak, że wtedy Mangetsu pomaga Eybiemu przez to, że on przerzuca jego.
Jokera. Dobra, muszę kiedyś odpaść.
No, nieźle.
Dzisiaj za często sprawdzam.
<laughs> Bladii, dzisiaj nie
Trzymaj się, Bladii.
No.
Na razie.
ma twojego dnia.
Na razie.
Nie wierzysz po prostu Mangetsowi.
Ja pierdykam.
O, żyje.
O! Dobra, muszę się
No.
Nice.
skupić. Koniec tego dobrego.
Asy.
Ty właśnie.
A ja w ogóle nie miałem żadnego w tamtej rundzie króla. <laughs>
Tak myślałem, że wlecisz w chuja.
Też tak
A,
No, leciałem chuja.
myślałem.
typowo.
Dobra, to może zaczniemy...
Aż tak myślałeś, Mangetsu?
No dobra, niech będzie.
O kurde, ale poleciał.
Ja to chciałem zrobić.
Ciekawe.
Ja bym to sprawdził.
No.
Ja też to chciałem zrobić, ale niech ci będzie.
Sprawdź!
No.
Ja myślę, że zwierzak, że...
No sprawdź, no i
Uuu.
No.
co?
Spokojnie.
No dobra, skoro proponujesz, to też dorzucę jeden.
No ja myślę, że też taką dwójkę dam.
2 aces.
Uuu.
Dwójkę?
Tak, dwójkę.
Mocne.
O, nie dałeś Bladii
Ciekawe.
No.
Mocny statement.
wcześniej, teraz nagle trzeciego asa.
No taki właśnie
Skąd ten
Ciekawe.
jestem.
trzeci asik się pojawił?
Lubię dokładać te asy, co nie?
Też dołożę.
Lubię dokładać te
Tak?
Ciekawe.
asy.
1 ace.
Ja myślę, że AB ciula, ale i tak ja walnę. Wolę, żeby ktoś mnie sprawdzał.
Dobra, jeszcze jednego dołożę asa.
No ciekawe.
<laughs> Oj.
<laughs>
Ciekawe, że aż tyle asów macie, kurwa.
No ciekawe, że aż tyle macie.
Co nie?
<laughs>
No nie, nie, no koledzy, no co wy,
<laughs>
<laughs>
kurwa, no co wy, co wy. Ja nic nie zrobiłem, nie, no
No, masz, przejebałeś sobie zwierzak,
Nie no,
ja nic nie
przejebałeś.
zwierzak!
zrobiłem, naprawdę. Ludzie, weźcie to ode mnie, nie!
Guzikowe szczęście!
Kurwa!
O.
No, żyjesz.
No,
Gramy?
Ej, są asy
znowu
A, asy
teraz,
asy, znowu
gramy.
dobra.
asy, no.
Wygodnie.
No, wygodnie.
Wygodnie, wygodnie.
Uuu, mocno zaczynasz.
No.
Można,
Mocny
Chyba
można.
statement bym powiedział.
kłamie, coś mi się tak wydaje. Dwa asy?
Aha.
Uuu, no dobra, to ja rzucę jeden. Na spokojnie, na
Ja myślę, że dwa
No.
spokojnie.
asy pójdą.
Aces.
Nie no, kurwa, niemożliwe.
Dwa asy.
Niemożliwe, wszystko staje się możliwe.
No dobra, też rzucę dwa asy w takim razie.
Kurde.
No jak wszyscy, kurwa, to wszyscy chyba, co?
No i to teraz zwierzak.
No jak
No bo
<laughs>
wszyscy, to wszyscy, nie?
zwierzak to musisz częściej sprawdzać po
No.
O
prostu.
Wszyscy, wszyscy, no.
kurde. No dobra, no to w takim razie ja też dorzucę.
No.
Dobra,
Liar.
Nie, no nie, ej, no
patrzę czy...
Nie ma O!
niemożliwe, że ma te... Ja pierdykam.
Serio to miał! No
A,
<laughs>
AB!
pierwszej fejkowałem. <laughs> Mangetsu, tak się dajesz złapać.
No bo po prostu ja uznałem, że za nudno jest, za
Dobra, może nie zginie, spokojnie.
I have both.
nudno jak nikt nie sprawdza, więc... No co?
A.
Ale farcik, no.
Ciekawe.
Ja tam się nie boję konfrontacji, będę sprawdzał często i gęsto.
Ciekawe.
O, mówisz?
Królewski stół, tak
A
Tak.
zwany.
rzucę ci trzy królowe. <laughs>
2 queens.
Uuu.
Dwie królowe na dzień dobry.
Mi się wydaje, że blefuje.
Też mi się tak wydaje, że blefuje, ale nie będę sprawdzać.
Belfuję.
<laughs> Bladii już za często sprawdza, teraz już się boi sprawdzać.
Tak, już się powstrzymuję, żeby być przy tym stole.
Tak. Powstrzymuję się, ale też mi się wydaje, że fejkował.
Ciekawe.
Dobra.
Liar.
A ty gnoju!
Ja ci... Ty jesteś gnój!
No nie, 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 nie mógł mieć tyle.
Ty jesteś
Złoczyńco!
Nie mógł
<laughs>
gnój, rozumiesz?
mieć tyle. O.
Złoczyńco jebany! Ja ci dam, jeszcze wam
Musisz,
Zemsta!
zajebę!
Za pierwszym,
ej,
Zajebę ci!
za pierwszym!
Dajesz... Nie, ni chuja! O, proszę.
Aaaa.
A szkoda.
No.
Bardzo spokojnie idzie.
Pierdolcie się, jeszcze was dojadę.
Wszyscy mają równe szanse w tej grze niemalże. Bardzo wyrównana rozgrywka.
Mamy marne szanse.
Marne? Tobie ucho odstaje trochę, tak patrzę jak się trzepiesz, tak.
Uuu. A ja zaczynam.
No, zaczynaj, Eybi.
<laughs> Kłapouchy!
Ładnie, ładnie odstaje ci ucho.
No.
No dobra.
Ja myślę, że takie trzy asy.
3 aces.
O kurde, Bel, ale wleciał.
I tak mnie nie sprawdzi, więc...
Nie no, sprawdź to, Bladii, to jest
Nie, nie sprawdzi.
Nie, on musi...
niemożliwe, żeby to miał.
Nie, no pewnie ma te trzy asy.
No, mówię, że nie sprawdzi.
Nie no, niemożliwe, żeby miał.
Ma pewnie, nie rzuciłby tyle,
<laughs> Widzisz,
Mama.
gdyby nie miał.
jaki mam secure?
Ma.
Baby, nie sprawdzi mnie już nigdy.
Ja pierdzielę, już nigdy cię nie sprawdzi.
Nie, ma pewnie.
Co tam, zwierzak? Co chcesz mi rzucić? <laughs> Masz te karty, dobre,
No tak się
A,
dobre.
kurwa zastanawiam.
ciekawe co knuje.
No. No patrz, popatrz, no.
<laughs> Jak się patrzy.
Zastanawiam się,
No, rzuć tego asa, rzuć.
<laughs> Zobacz, jak patrzy na te karty.
zastanawiam.
<laughs>
No może by ci tak troszeczkę
No, weź trochę, weź może sfejkuj trochę.
by tutaj... No tak ci zagramy, pach.
O kurde, Bela.
To sprawdź, AB, bo i tak masz dużo życia.
Mocno wleciał.
Co tam, maybe? Co tam, maybe? Jak tam, wariacie?
Kurde, Bela.
Co, boimy się troszeczkę, dupka piecze, co?
A, nie boję się.
A, kurwa, beczka z ciebie, powiem ci, kolego. Co tam?
O ja pierdolę, miał.
Co tam? Co tam?
Mangetsu kłamał na początku, co nie?
No,
Na pewno.
Nie, nie kłamałem, miałem trzy asy.
kłamał. A pierdolcie się, idę
Więc naprawdę,
Na
spierdalam stąd.
ja i zwierzak mieliśmy wszystko
razie, trzymaj się.
Pa, pa, pa.
chyba.
Trzymaj się, na razie.
O!
Wow!
Bez kitu siadło!
Ale siadło.
Ale siadło z pieca spadło.
No.
Oj.
Kto tutaj świnie próbuje ugrać, ten od świni ginie.
Dokładnie.
Dokładnie, nie będziecie mi żadnych świni podwalać tu.
<laughs> No.
2 aces.
Na dzień dobry, dwa asy.
No kurwa, ciekawe to.
Podejrzane, bo ja mam 3 asy, więc
No ja też.
<laughs>
generalnie... A ile masz?
Ja to samo, dlatego też mam 3, dlatego
Ej, chłopaki, ja też mam trzy asy.
Ale serio mówisz?
ciekawe to.
Bo jak mówisz serio, to...
No serio, serio.
Za serio masz 3 asy?
Serio,
No sprawdź,
Nie
serio, no.
Bladii, sprawdź,
kłamiesz?
Nie kłamię.
sprawdź, sprawdź.
Jest to ciekawe, dlatego...
100...
No ciekawe.
100... Ej, na serio, zwierzak, nie okłamiesz, bo jeśli tak, to...
No gdzie?
Ale...
Dlaczego miałem cię okłamać? Co ty?
Ale serio, bo chcę go sprawdzić, czy kłamiesz czy nie?
No to sprawdzaj go.
No sprawdź.
No i wyjebnąłem się, kurwa.
<laughs> Obsrał.
Jak się boi, no nie
No co ty, Bladii, no co
No i...
mogę,
ty?
No bo myślałem, nie wiem, czy mi nie okłamywałeś mnie, szczerze mówiąc.
Bladii.
Dlaczego miałbym cię okłamywać?
No bo wygląda jesteś świnią, dlatego. <laughs>
<laughs>
No nie, ale także po świni lecisz?
No.
Czy wchodzimy tu na rasizm?
No to...
Na animalizm.
Na animalizm.
<laughs> Nie ma opcji, śmieć.
Bo co, bo jest większy?
<laughs>
No to patrz.
<laughs> Jak się patrzę.
<laughs>
Ja spamuję już guzik, spamuję guzik.
<laughs> Patrz, co on robi.
Nie, tak nie będzie.
No, beka z ciebie, beka z ciebie.
<laughs>
A, twój stary
No już mówił, że ma
O,
Jokera schował w garściach i
trzy, mówił, że
załatwił cię.
asa w rękawie.
ma trzy asy. Proszę cię, Mangetsu.
Twój stary poszedł na nowego Jokera do kina.
Lecisz, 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 lecisz.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
Nie ma.
Tak, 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 tak.
Ach, długo. Dobrzy gracze tu widzę.
Nie ze mną takie numery.
Zobaczymy, co teraz będzie. Uuu.
Ja myślę, że Bladii i tak nie sprawdzi, więc warto.
2 kings.
Masz jakieś króle, zwierzak?
Bo...
<laughs> Jaki metagaming!
Nie, no serio,
<laughs>
Nie wiem, nie.
masz jakieś króle?
Nie wiem, może mam,
No weź.
No ja miałem króle.
może nie mam.
Naprawdę, ja przysięgam, że miałem króle, więc możesz sprawdzić.
No dobra, wierzę ci.
<laughs> No pewnie, że nie.
<laughs> Przecież byś mnie nie okłamał, co nie? <laughs>
A kurwa, tak ci rzucę.
Tak?
A ja nie
One king.
To ja jednego.
wiem, czy mam, czy nie mam. Nie wiem, czy mam, czy nie mam.
<laughs>
Może mam, może nie mam.
Ej, ale powiem ci, że ten świniak jest najlepszy.
Może mam, może nie mam.
Ej, on wyrzucił wszystkie karty.
On jest taki, to jest taki prosiaczek z Kubusia Puchatka.
Ej, on wyrzucił wszystkie karty już.
Widzę właśnie, widzę.
No.
Może mam, może nie mam. No sprawdź sobie, jak chcesz.
<laughs> To teraz już na pewno nie masz. No i to teraz.
<laughs> I co teraz?
<laughs>
No co, ja strzelam do was chyba, co?
No nie no.
Strzelam do was chyba.
No nie. Kurde gówno, jak zwykle
Oj, Mangetsu. Lecisz, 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 lecisz.
Bladeuszowa ręka przeznaczenia mnie dorwała, no. Zawsze przy takiej konfrontacji jest 1 na 1.
Don't fail me.
Dupa!
No i po co trzeba było sprawdzić?
O kurwa.
Trzeba było sprawdzić zwierzaka.
Trzeba było, no.
On rzucał, pewnie w ogóle nie miał króli życia.
<laughs>
Ta, nie miałem. <laughs>
<laughs>
Zwierzak po prostu jest smerfem w tej grze jak eybi w Among Us i wiedzą, jak tutaj się robi.
Trochę tak.
Słuchaj, ja po prostu wiem, jak tutaj rozpracować ludzi.
Tak, tak jest właśnie ten.
Dobra, no to na dzień dobry.
No i kurwa.
Sprawdzaj go, sprawdzaj go.
Sprawdzaj.
A i masz króle?
Sprawdzaj.
Mam.
Masz?
Sprawdzaj.
Na serio?
Tak, ale ile?
<laughs> Sprawdzaj!
No mam.
<laughs> Ale on cię w ciula robi.
Dobra, sprawdzam.
<laughs>
Tak, mówiłem,
Dupa!
Ja!
O.
Dupa!
mówiłem!
<laughs> No i co,
Trzy
Mówiłem.
cwaniaku?
asy.
<laughs>
<laughs>
Nie!
No king in luck.
Myślałem, że ci nie sprawdzę.
Let's hope I have both.
Nie zginę.
<laughs> Zginiesz?
A,
O ty kurwa,
Nie.
Ale ty masz
ale o ty,
niemożliwe.
farta, Mangetsu,
ale
Ja do
nie
No fart
dużo.
wytrzymał.
piątego zawsze lecę.
chuj.
Ewa Farta.
Ja za drugim, jak zwykle, kurwa mać. No.
Dobra, to przemyślmy tę taktykę trochę bardziej.
Mangetsu już żyjesz dwa razy dłużej niż ja.
Ja myślę, że znowu to ta
Króle. Mhm.
Kings.
taktyka może popłacić.
Dobra, zwierzak, ustalmy. Myślisz, że dwa ma dwa króle?
Może mieć dwa, no.
Może mieć dwa króle.
Widzisz?
Może mieć dwa.
No, bo zwierzak nie ma żadnego.
No dobra,
No
<laughs>
czyli
akurat się mylisz, ale nie mam aż tyle co on.
On ma same pytajniki.
niech tak będzie w takim razie.
Ja bym to sprawdził, Mangetsu, czy ma.
Zobaczymy, co zrobi nasz świniak.
Zobaczę, zobaczę.
Proszę bardzo.
Two Kings mówisz, tak?
Dwa króle.
Two kings,
Uuu.
Kurde, ktoś z was leci w chuja, bo ja mam
two kings.
A
dużo króli.
Ta,
Albo ma
ile mam nad głową?
ciekawe.
Mangetsu.
Nagle, Bladii, masz dużo króli.
No bo mam.
Ile mam nad głową?
Ciekawe.
Ile mam nad głową?
4. Już
4.
4.
także też już
Nie no.
Dobra.
przed... O kurwa, ile mam nad głową?
Sprawdzamy.
Ile mam nad głową? Ile mam nad głową?
O!
<laughs>
<laughs> Dwa masz.
Dwa, dwa masz, dwa masz.
<laughs>
Łe, niemożliwe matematycznie, żebym teraz dostał. Nie ma chuja.
Możliwe.
Strzelaj, kurwa.
Fizycznie.
Kurwa, pach, mówiłem.
No, nic ci nie jest. <laughs>
King's Table.
King Stable.
Table.
Zobaczmy teraz.
King's Table grał kiedyś w Scrabble.
O kurwa.
Dobrze.
O kurde, wleciał.
No kurwa, powiem wam, że trafiło się, trafiło się.
Trafiła się kryska na
Nie powiem, że nie.
Trafiło się.
matyska.
Kłamie, kłamie, że się trafiło.
Nie powiem, że nie.
Wygodnie. No, dawaj na
No.
Kłamie.
Getsuu.
Trafiło się.
O kurde.
O kurwa.
Trafiło się.
Znaczy, czyli zwierzak fejkował, jeśli ty masz tyle króli.
No, nie no.
No wiem.
Nie.
No
No.
Dobra, trafiło
ciekawe.
No wiem, no to dlaczego nie sprawdziłem?
się. <laughs>
<laughs>
No to teraz grajcie, chłopaki.
Trafiło się.
<laughs> Grajcie, chłopaki.
Trafiło się.
Trafiło się. Poczekaj, sprawdzę cię może. Co ty na to?
Oj.
<laughs> To nie był dobry
A to łobuz jednak pierdzielony.
Mama.
pomysł.
Aj, no trzeba było sprawdzić zwierzaka w pierwszej.
No.
Ja jeszcze jestem na etapie rozpoznawania.
Trzeba było. Nie!
Trzymaj się, Bladii.
Nie!
Pach.
O!
O.
Jest git, jest git.
Ale adrenalina, ja pierdykam.
Co to mamy? Króle?
Śmierdzi mi coś z pachy. Ale to... <laughs>
<laughs>
To czekaj.
Sorry, sorry, zbieracze mi puściły, jak zginąłem obok.
To chyba ode mnie.
<laughs>
No dobra, nie ten przycisk, miałem kilka, a dobra, nieważne.
Two Kings. Mhm.
Tak mówicie?
Tałasa Bladii pewnie.
No i co teraz?
Mangetsu, sprawdź.
Ale się patrzysz tym byczkiem, ale się byczkiem patrzysz.
<laughs>
Sprawdź to, sprawdź Mangi.
Ale się, co tam byczku, co tam byczku, jak tam?
Bladii, ile masz królów? Ale w 100% szczerze powiedz.
Nie mogę ci udzielić takich informacji, a co?
Odwalimy go, odwalimy go, odwalimy go.
<laughs>
No.
Aha, co za plan w ogóle?
O, sojusz.
Dobra, trudno.
Co za plan w ogóle?
No. Chcę świniaka uwalić.
No co tam, byczku?
Ciekawe.
Byłby sojusz, ale nie, to
Co tam?
Ciekawe.
nie.
Czy jestem ciekaw, ile on może mieć tych króli jeszcze.
No ile mogę mieć, byczku?
Ja ci powiem, że miałem wszystko,
Ile mogę mieć?
Ale zwierzak zazwyczaj na początku kłamie, wiesz?
Wiem,
No.
No ciekawe.
zauważyłem.
No teraz nie kłamie.
Zazwyczaj na początku kłamie. Teraz może mieć.
No to się przekonajmy może, co?
<laughs>
Przekonajmy się tak pojedynczo, cosik. Cosik se rzućmy, co? Co tam, byczku? Cosik se rzućmy, no cosik se
<laughs> Jak się patrzy
Kurde, no coś
rzućmy.
tym ryjem, nie?
No.
Bo ja tu widzę ładne duoski.
się knuje.
No ciekawe.
Te animacje są zajebiste.
No i co teraz zrobisz, panie zwierzaku?
No i ja bym cosik rzucił. Proszę bardzo.
No te, powiem ci, te króle coś ci nie siadają, zwierzak.
<laughs>
Ja miałem wszystkie, więc...
No teraz to na pewno by sprawdził. Sprawdzaj go, Bladii! No nie, no kurwa!
A miałem nie sprawdzać go? To nie wiedziałem!
Na pewno miał sprawdzić! No 100% nie ma już, kurwa, no nie ma bata!
Mam!
Liar, kurwa!
A ja kurwa nie miałem.
O!
<laughs>
<laughs> Kurde, no.
<laughs> No i co tam, byczku?
No mogłem, ale kurde już nie wiem, no mogłem go sprawdzać, no jak debil.
Mogłeś jego! Bo już nie ma chuja, że tyle kart poszło, no.
Dobra, trudno, już zginę.
Więc na pewno kłamał.
Do widzenia!
Papa?
O!
Co jest?
Kłamałeś, nie? Kłamałeś, Mangetsu?
Miałem 3 króle i jednego jokera,
Dużo miał, dużo miał.
O, ale ograł.
O kurwa, no to
więc
Dużo miał.
ładnie.
tutaj akurat, no chciałem się sojować, ale odmówiono mi współpracy.
Dużo miał.
Nie ma soju, nie ma.
Nie ma.
Ja się Mangetsu z tobą
Niech to ciężkie
Jest sos
zasojuszuję w następnej.
czasy
sojowy.
<laughs>
nastały.
One
Dobra.
No co tak kurwa Bladii, tylko
king.
Bezpiecznie.
jeden?
Kłamie,
Ta,
Tylko jeden?
kłamie nas.
No to trzeba od razu zagrać Bladii.
bezpiecznie. No i mi się wydaje, że on coś
Liar.
Też mi się wydaje, że coś
knuje znowu. No dwa na
Ale kurwa się
knuje.
start.
dałeś nabrać, ja pierdolę, jak się dałeś
A ty dupa jesteś! Dupa wołowa jesteś.
<laughs>
nabrać się.
<laughs> Wieprzowa.
Dobra, może nie zginie.
<laughs> Nie.
Don't fail me now.
Ale łatwiutko.
No co
Nie wierzę,
<laughs>
jest?
zobaczcie, co on robi.
Nie! No
Easy.
Ale
niemożliwe to jest,
Easy.
wy kurwa macie farta, nie
kurwa.
Do
mogę.
Ejbi, no,
ostatniego.
Niemożliwe.
Eybi, nie twoja wina, że umarłeś, znaczy
Dobra, Bladii,
No właśnie,
twoja wina, że nie umiesz
trzeba go kurwa
zazdrosny jest.
przeładować broni.
wykluczyć. Bladii, on jest już do odstrzału.
<laughs> No jest odstrzał, to prawda.
Na
3 aces.
O kurde, belka.
dzień dobry. Sprawdzasz?
Niemożliwe, że trzy asy, kurwa.
Sprawdzasz?
Sprawdzaj go do końca, Bladii, do końca.
Sprawdzaj. Bladii, sprawdzaj. Ja i tak mam.
A ile masz asów, zwierzak?
Ja mam stary, że ci jest skumać 2, 2.
Dwa?
No kurde, no co? No, niemożliwe, co ty pierniczysz?
Asy?
Mam dwa asy.
Ale on mógł Jokera mieć jeszcze.
Sprawdź, sprawdź.
A ja ci powiem od razu, że on cię oszukuje.
Dobra, sprawdzam!
Do dupy z
Patrz, mówiłem,
No.
tym.
mówiłem!
Bloody!
Mówiłem, że
Bloody!
<laughs>
chuja wali.
Jak to jest, że zwierzaka słuchasz, a mnie nie?
No jak to nieprawda, no.
Beauty and luck.
Matematyka, kolego,
Let's hope I have.
A ze mną nie chciał!
matematyka.
Matematyka. Dobra, cikaj tam. <laughs>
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 Oj.
Świnia!
Dobra, lecimy.
<laughs> Podłożył ci świnię.
Królewska talia.
<laughs>
No.
Podłożył mi świnię. One queen.
One Queen, ciekawa ta One Queenka twoja.
Zygzak McQueen.
No to dobrze, One Queen.
Uuu.
O ty kurwa!
Liar!
Niemożliwe to jest! To jest niemożliwe! Tylko jedną kartę dałem!
<laughs>
No ty świniaku.
Nie, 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 nie! Ui, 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 kurwa!
<laughs>
<laughs>
Oui, oui, kurwa.
I po co ci to było, zwierzak? Po co ci to było?
Uuu, qui, qui. <laughs> Ej,
Było mu podpowiadać, ograł cię.
Niemożliwe.
ten dźwięk świni pasuje ci do twojej chrypki, zwierzak, ogólnie.
Niemożliwe. Mówisz, że pasuje?
<laughs>
Co one?
Ta, ile jest na tym?
Obstawiasz, ile jest ogólnie. To jest
Ta.
Tak, czy komuś wypadła ta liczba, nie?
trudniejsze, moi.
Ile i jakich?
Uuu.
Co
<laughs>
<laughs> Nie
pasza?
Tego?
A pokaż
interesuj się.
Widzę.
Mangetsuu, pokaż.
Nie interesuj się.
Jakąś
<laughs>
<laughs> Aha.
piąteczkę widzę, jakąś czwóreczkę, szósteczkę,
Kosteczki na
A, no
no, no, no.
piąsteczki.
wiesz jak jest, co nie?
No dawaj, Bladii, no co podasz, co dasz tutaj ciekawego?
Ciekawe.
Dobra, a bo ja obstawiam, kurde, no dobra, to zaczniemy.
No, kto obstawiasz, to obstawiasz.
O. 4 jedynki.
Uuu.
No
No.
O, zaczął nieźle.
to ja dam... Na pewno tak będzie.
Uuu.
5 piąteczek,
No.
Uuu.
100%. I nie można
Mocno wleciał, mocno.
No.
niżej dawać, nie można mniejszej ilości dawać, nie?
Tak, znaczy można dać chyba inne i jedną mniej.
Ta, nie można.
Albo tyle samo.
Można dać szóstkę, musi być zawsze do góry.
No co, Mangetsuu?
No i co, boisz się?
Sprawdzaj może, co, kolego?
No policz
Nie ma
Nie, nie.
sobie.
chuja, że jest 5 szóstek, nie ma, sprawdzaj, nie ma chuja, że
Uuu.
Jest, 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 jest.
jest 5 szóstek.
5 szóstek?
Nie ma chuja, nie ma chuja.
Jest, to jest specjalnie zszedłem niżej.
Kurde, nie wiem, nie wiem, może być.
Sprawdzaj go, sprawdzaj go, nie ma
Nie,
Zszedłem niżej.
chuja jest, sprawdzaj, nie ma chuja, nie ma chuja, że jest
no może być.
Ej, B, nie ufaj mu, bo on po prostu
tyle szóstek.
Kurwa.
No nie ma chuja.
robi wciula, bo...
Nie ma chuja.
No, nawet chciał, żebym ja go sprawdził, więc wiesz.
Stary, 6 szóstek?
6 piątek.
Nie, dobra.
A piątek myślisz, że będzie 6?
Piątek może być 6, piątek może
Będzie 6. Na
Może
być.
luzie.
być 6 piątek, kurwa, dużo strasznie.
Ja myślę, że może być 6
Tych piątek.
Tylko niestety, Bloody, że jak ty teraz dasz beta, no to pewno już nie będzie tego, co ty postawisz, więc
czwartek, więc...
No.
obstawiam, że lepiej sprawdzić ci chyba.
No.
A to mu podpowiadasz, to mu
No ale nie wiem, czy będzie tyle szóstek.
No
podpowiadasz. <laughs>
No
mówię, oni
A ile?
bo co?
współpracują.
A ile masz piątek?
No ja mam piątek 3.
O kurde.
Kurwa, nie ma opcji, muszę przebić, bo będzie.
Ajajaj, no musisz przebić, musisz.
Dlatego mi się wydaje, że no...
Muszę, kur...
No nie ma 6 szóstek.
Ojojoj.
Nie ma 6 szóstek raczej, nie?
Musiałem to przebić.
Nie no,
Moim zdaniem jest na to szansa.
Nie ma, nie ma.
skłamał, skłamał.
Nie ma 6 szóstek, nie ma chuja.
Jest szansa, jest szansa, ale zobaczymy.
Nie ma szans, nie ma.
Masz jedną, no nie masz, patrz. Nie ma szans.
No, nie będzie.
Nie ma.
Ale piątek też nie było.
Nie masz szans.
Ile było piątek?
Ah.
Piątek było za dużo już widzę.
Nie, piątek było. Ale to może
Było, było.
Było.
być więcej, może być więcej, może być więcej.
No. Bloody, co z czasami ci się dzieje?
No ale...
Bloody.
A ile było piątek? Ile było piątek ogólnie
<laughs> Więcej było.
7 chyba?
ostatecznie?
7 było chyba.
No.
A, czyli dało się podbić.
Bloody staje się lordem Sithów i dlatego tak wygląda.
Kurde, ale się źle czuję. To prawda.
Weź sobie rutinoskorbin czy coś, może ci się poprawi.
Co się patrzysz? Wynocha, co, na brzuch?
O kurde.
Fajne masz kolczyki.
Grubo wleciał.
<laughs> Dziękuję.
No dobra, zobaczymy, co tu obstawi pan zwierzak.
Myślę, że nie kłamie, wiesz?
Jak spojrzycie w górę, na górze jest lampa i od niej się może odbijać
Obstawiam tak.
Uuu.
częściowo, tak.
Your bluff is as weak as your resolve.
Jakoś tak.
Myślicie?
Nie, po prostu trzeba patrzeć na ręce przeciwników, bo widać, z dwóch playerów widać, co mają.
Tak. No tak widać, nie widać, coś tam widać.
No bo popatrz, jak zobaczysz na boczną ścianę, to jesteś w stanie powiedzieć, co będzie na wyżej, nie?
Tak.
No tak, niby tak, ale ja nie znam ułożenia kostek, no.
A tylko musisz ogarnąć, co tam jest.
Tak, właśnie to jest
No.
A.
najgorsze. Po prędkości tego nie rozpoznasz.
Sixes.
Ale szóstki będą, na pewno będzie dużo szóstek.
Uuu.
5 szóstek? No wątpię.
5 szóstek?
Ja myślę, że bardzo prawdopodobne, że będzie. Nie sprawdzaj AB.
<laughs> Nie sprawdzę.
<laughs> No to sprawdź.
Ja bym sprawdził go, bo to jest hit release.
No, ja bym się zastanawiał.
To jest hit release, pamiętaj.
Nie. Kurde belka, ale trochę się cykam go sprawdzać.
<laughs> No to sprawdź.
Czemu?
No nie no, problem, no bo ja mam <laughs> szóstki. To jest problem.
No dobra, ale ja na przykład nie mam, to ci mówię od razu, więc
A Bloody?
No ja też nie mam szóstek.
wątpię.
A pokaż
Nie masz?
Dlatego wątpię, żeby on miał.
zwierzak na chwilę.
No zobacz, nie ma.
No ja też nie mam szóstek.
Dobra.
Dobra, zobaczymy, no.
Dużo ma.
O kurwa, 3. O
I co?
Oj chuj no.
kurwa. <laughs>
Miał 3, no i
A, no ja nie mam, widzisz?
No ja nie miałem, nie
żeś mnie wyjebał, no.
Ja też nie miałem.
kłamałem, nie kłamałem.
No dobrze, dobrze, no ja
No.
No i co?
wiem, ale ja miałem dwie, właśnie o
Zrobili cię, AB,
Dobra,
to chodzi.
zrobili, mówiłem.
walnij sobie jednego i nic nie będzie.
Wychuje, no.
Coś ci pociekło tam, maybe, wytrzyj sobie nosek.
Dałeś się zrobić jak dziecko temu świniakowi.
<laughs>
No.
No.
Dobra, co my tu mamy?
Ui!
<laughs>
<laughs>
Ale gówniane kostki.
<laughs>
Świnia krowa.
No ja mam zajebiste, nie wiem jak wy.
Damy
No dobra,
Co,
sobie tak na start.
obstawiaj coś.
ryzykujemy cosik, chłopaki, co? Cosik ryzykujemy, no.
Tak?
Co, tak.
Uuu. Ja już powoli bym ogłaszał liar.
Ej, kurde.
<laughs> Oj, oj, oj.
Nawet tak by
6
No i...
był, kurwa, w stanie.
czwórek? No niemożliwe.
No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
No da, no mi się wydaje, że jest pełno czwórek.
Sprawdzaj, Mangetsu, no taki byłeś do przodu, sprawdzaj, no sprawdzaj, kolego.
No właśnie, co się przejmujesz? Nie ma, myślisz...
Co się stało nagle, co się stało?
Dobra, sprawdzamy.
Boisz się?
No i proszę bardzo.
Uuu.
Czy świniak znowu mnie tutaj zamotał i ja teraz będę truciznę łykał?
Proszę bardzo, patrz.
Trzecią osobę z rzędu sprawdź.
Pyk i pyk, patrz. Ciach, jednej zabrakło, kurwa, nie mogłeś mieć jednej?
Kurde, jak on to wyliczył?
Nie mogłeś mieć
<laughs>
Przecież on ma...
jednej?
Nie mogłeś mieć jednej?
No mógł mieć, no.
O, ale pozieleniałeś, co się stało, zwierzak?
No.
Nie, no nic mu nie jest,
Z niestrawności zjadłem
No.
cierpię.
kebaba z wczoraj, wiesz?
To nie ma lekka niestrawność, tylko co najwyżej.
A, to sobie. O kurde, ale się trafiło.
Sam zachęcałeś.
Teraz daję zwierzak, no dawaj. O kurde, co ty zrobiłeś?
Zwierzak się chce... Jak no w życiu? Ej, jak teraz...
<laughs>
Aha, to i tak się to nie działa w drugą stronę.
Liar!
Możesz mieć więcej, ale nie możesz mieć mniej.
Dobra, ja tutaj udupię kogoś.
Uuu, dupisz?
No dobra, rób.
No, ja myślę, że będzie...
4 ones.
O kurde, belka, ale żeś zarzucił.
Mocne.
Mocny
Mocny statement.
Mocny statement.
statement.
Mocny
Statement,
No.
statement.
dokładnie. <laughs>
No. Mocne, mocne, co nie?
Ja bym powiedział tak.
Statement. Sprawdzaj go, nie, na pewno nie.
O kurwa.
No.
Nie ma szóstek tyle, na pewno nie ma.
No, ja bym wziął jednak.
Ej, żegnamy się z tobą niestety. Trzymaj się, wariacie.
A, pierdol się, Bloody ma,
Co,
Trzymaj się,
ja też mam.
nie macie czwórek? Nie macie czwórek?
sprawdzaj, Bloody, sprawdzaj. Nie, nie mamy, nie mamy.
Dobra, sprawdźmy go.
Ale to jest szóstka, nie czwórka.
W chuja wali.
A szóstek?
No to jeszcze lepiej, nawet szóstek, no.
O, to nie jest... Ej, to mi się inaczej coś...
Oj, oj, oj!
Pokazało mi coś.
Oj, oj, oj!
Ej, to mi inaczej pokazało coś.
<laughs> O,
Ej, no...
Oj, Bloody.
Bloody.
Ja coś źle... A ja źle spojrzałem. A dobra, zjebałem. Nie,
Usnął.
<laughs> Bloody zasnął.
źle spojrzałem. Przepraszam. Bo ja zobaczyłem, że ten statement jest po lewej, w lewym górnym.
<laughs>
A ja
Statement.
Statement.
myślałem, że tam cały czas patrzyłem na prawo.
Iron Man statement.
Ej, ej, sprawdź to, ja nie mam w ogóle.
Cały czas patrzyłem na prawo.
Sprawdź to.
Sprawdzaj, sprawdzaj.
A czwórek nie masz?
Jebałem, źle spojrzałem na statystykę.
Dobra, ja i tak nie mam, więc zobaczymy.
No i dobra, zobaczymy. Masz jedną już, kurwa. O nie pierdol.
No dobra, się pomyli.
O nie.
<laughs>
Sery jednej nie miałeś, no to się chluśniem, bo usiem.
<laughs> No i
O
Ale chyba
usnął.
kurwa, co jest?
karty...
To było! A!
Ale chyba karty lepsze.
Ach, ten alkohol taki za
Dobrze, Eybi, dobrze.
<laughs>
mocny trochę.
Widzisz, komu ufać, a komu nie ufać. Jakbyś światło nawet ufał i światło ci nie ufa.
Mangetsu, w sensie Eybi, on cię zrobił jak kurwa chciał, ten Mangetsu, nie?
3 threes.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Nieprawda. Ja myślę, że tutaj można polecieć bardziej.
Your truth is shown, darling.
Mhm.
Takie...
O, dali kamerę, że można obracać się tego AD.
Tak, no.
O, to fajne.
Twos.
A czemu to jest z perspektywy...
Fortus.
Uuu.
Czemu możemy patrzeć z perspektywy konia?
No i kłamiesz.
O co chodzi?
Zobaczymy, zobaczymy, no.
No tak, żeby wiesz, większa imersja była.
Ile masz dwójek?
Zero.
Nie masz w ogóle żadnych dwójek!
<laughs> Nie mam.
No, żeby większa imersja była po prostu, co dużo gadać.
Dobra, no ale przynajmniej szybsza gra będzie.
A, Mangetsu, Mangetsu.
Teraz będzie moje druzgocące zwycięstwo, zobaczysz.
<laughs> Zobaczymy.
Co ja tu mam?
Uuu.
No.
3 twos.
Ja myślę, że są trzy dwójki.
Ale tu jest dlatego, że
That's a lie.
Wiesz co?
masz, wiesz, dwie fiolki tylko, nie? Więc jest...
Stoimy tak.
No do dupy, na pewno nie ma tylu.
<laughs> No to spróbuj.
Czekaj, to ty zakładasz, że będzie minimum 4.
5.
5 będzie.
No tak, ale 5 zakładasz, ale to musiałbyś mieć wszystko to samo, mała na to szansa jest.
Musisz go sprawdzić.
Więc mocą mózgu...
No.
Ale nie masz za bardzo jakiej decyzyjności na Getsuu.
<laughs>
Jeśli on ma, to nie przebijesz tego raczej.
No cóż, Mangetsu, no.
No.
Zróbmy tak.
6 fours.
Tutaj psychologiczne zagrania.
O ty!
O kurwa,
O kurde.
Try to deceive a dog.
sprawdzaj go.
Zróbmy tak, no. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
No dobra.
No i co?
No i GG.
GG.
No i kurde, no jednej zabrakło.
<laughs> A, zabrakło ci, zabrakło.
GG.
Idealnie wyliczony miał.
No.
GG.
Nie do zrobienia.
Mi bardziej karty siadają, ja wolę bardziej karty, ja wolę, bo
No i co, ograł mnie, tak?
Ta, karty better.
tam mam losowość przy śmierciach. Mi się to bardziej podoba.
<laughs> No a tutaj masz zawsze dwie potki wyliczone, ale was rozjebałem.
O. Dobra, dzięki chłopaki.
<laughs> Uhu.
Będę leciał.
Dzięki, dobra zabawa była.
Dzięki, dzięki.
Dobra zabawa dla całej rodziny.
Nic.